Siema moi drodzy, z tej strony Seba, z kanału SeBa Gaming, ale to już wiecie. Moi drodzy, dzisiaj szybkie zlecenie, ponieważ no, tam gdzie się obecnie znajduję swoją ciężarówką nie ma krótkich zleceń, a zależy mi, żeby odcinek był na dzisiaj, na jutro i na pojutrze, więc jakieś krótkie trasy. Dzisiaj wieziemy sobie Serek Wiejski 18 ton z Aalborg w Danii do Göteborgu w Szwecji, więc przyjmijmy sobie zlecenie. Oczywiście nie musimy jechać po ładunek, ponieważ tak jak widzicie, ładunek już mam podczepiony, nie jadę swoją ciężarówką. Jedziemy Mercedesem. I co? 333 km. Więc mam nadzieję... Światełka sobie włączmy. Zanim, moi drodzy, jeszcze wyruszymy, to wiecie co sobie zrobimy? Lusterka ustawmy. Dokładnie. O. Bo wiecie. Więc co, moi drodzy, ciśniemy. Szybkie zleconko, nie powinno nam to zająć długo. No to może dzisiaj się wyrobię z tym, jeżeli chodzi o filmik sam. Powiem tak, już mnie ten GeForce Now wkurza ta aplikacja, ponieważ nie dość, że czasami się zawiesza, to w ogóle... Więc no co, ciśniemy, moi drodzy. Będę uważał. Fredrikshavn. My tam się będziemy udawać. Nie wiem, zobaczymy jak to nam wyjdzie. No ciężko jest prowadzić, moi drodzy, na kursorze jedną ręką, w drugiej trzymać telefon. Oczywiście widzicie, bariery mam włączone, ponieważ nie chciało mi się czekać. Kurczaczek. Ej, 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 ej. I teraz pewnie nie wycofam. A ciul z tymi znakami. Niech robią większe te. No, co ja chciałem mówić. Krótki odcinek, szybkie zlecenie, ponieważ no, w mojej ciężarówce po prostu no, nie mamy możliwości krótkich tras wziąć. Wzięcia krótkich tras, więc moi drodzy, postanowiłem, że wezmę szybkie zlecenie. Bez modów oczywiście szybkie zlecenie mi działają. Z modami, moi drodzy, gierka się wyłącza. Więc ciśniemy.
Nie wiem, może sobie włączę... Chociaż będzie ciężko. Mamy 312 km z Göteborga do Göteborga wieziemy. Mam nadzieję, że sobie przełączę na mapę. Dobra, mamy tą większą mapę. Tylko weźmy... O, tak może być. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Mi to nie przeszkadza. Przynajmniej widzę, ile mam do celu. 4 minuty już nagrywam, więc... Powiem wam tak, no dlaczego szybkie zlecenie? Dlatego, że zależy mi, żeby nagrać 3 odcinki na dzisiaj, na jutro i na pojutrze na ten, ponieważ z moim komputerem, czy raczej z providerem, jeżeli chodzi o internet, bywa różnie. No teraz nie mam tego, że niestabilne łącze, ale w każdej chwili mogę to mieć i w każdej chwili mogę stracić dostęp do internetu w tej grze. Nie chcę też brać długich tras ze względu na GeForce Now, ponieważ widzicie sami, co u góry, bo już niestabilne łącze. To, co mówiłem wam, to, że mam 40 minut nagrania. O, i już. No, pokazuje się, nie pokazuje. Wczoraj prawie cały dzień i wieczór walczyłem, moi drodzy, usuwając różne tam badziewia z komputera za pomocą odpowiednich programów. Czy dało to radę? No nie wiem, no sami ocencie. Bardziej to chodzi u mnie o internet, że nie wiem, czy po prostu z łączem coś jest. Bo na kablu mam, router mam w drugim pokoju, ale GeForce Now też gdzieś tam czytałem wczoraj, że po prostu trzeba mieć odpowiedni router do tego. Więc no, tu muszę się, moi drodzy, skupić, ponieważ jest zjazd na Esbjerg Frederikshavn, a nie chcę w barierki przywalić, ponieważ jedną ręką się ciężko kieruje. Włączmy sobie migacz. Zobaczmy, czy coś jedzie. Z tej strony jedzie. Z tej nie, ale my sobie na wewnętrzny pas wjedziemy. Dzięki, gościu, i tak hamowałeś, więc... I sobie Wiecie, czasami jak wjeżdżam do jakiegoś większego miasta, czy ten, to o, możecie zauważyć, takie drobne ścinki są. Chociaż mi nie pokazuje, moi drodzy, że...
Nie wiem, coś z internetem już się zaczyna dziać. Więc no sorry, wybaczcie za ten filmik, ale no muszę coś wrzucić. No zobaczcie. Nie no, cały czas to się dzieje, więc mówię, no. Teraz, więc mówię, no sorry za dzisiejszy filmik. Nie wiem, jeżeli uda mi się, no to nagram jeszcze dwa filmiki, jeżeli nie, no to na weekend nie będzie filmików, wybaczcie moi drodzy, ale jest to spowodowane nie ode mnie, nie z mojej winy, tylko widzę provider internetowy, multimedia, widzę coś sobie, moi drodzy, robi. <clears throat> Aczkolwiek za oknem też trwają prace budowlane, więc może gdzieś tam ten kabel naruszają, ale to nie wiem. No zobaczymy, mam 219 km. Widzicie tam po prawej stronie w oddali już prom. Na niego się udajemy i ciśniemy, moi drodzy. Więc ciśniemy, moi drodzy, na prom. Czasami są takie, ale to już mówię, no 57, 56 FPS-ów. Powiem wam tak, to chyba zależy też od internetu. Więc no... Więc z jednej strony no ten GeForce Now jest fajny, z drugiej strony już mi się bardziej nie podoba. Mam nadzieję, że jak wjedziemy do Szwecji, to nie będzie takich problemów, bo to jest normalnie po prostu skandal. Mówię, no FPS-y lekko spadają, ale mówię, no to jest chyba wina super internetu.
Więc jeżeli jutro czy pojutrze się nie pojawi film, no to wybaczcie, ale po prostu komputer czy internet po prostu szaleje. A żeby filmik wyglądał jak za przeproszeniem, no wiecie, o co chodzi? Nie, do Oslo my nie, tu. Którędy wyjeżdżamy? Tędy? Nie wiem. Chyba tędy mamy wyjechać, aczkolwiek... No. No, Sebol, fajnie, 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 fajnie. Tędy. No więc widzicie, no. Trochę mi już ciśnienie podnoszą. Czysto, czysto, więc my lecimy. Mam nadzieję. Dobra, zostało nam się 114 km, więc powiem wam, ta ciężarówka, chyba bym, gdybym miał nią jeździć, bo tak się zastanawiam, czy te Volvo, które mam, po prostu nie przerzucić się na jakąś Scanię czy Mercedesa. Tylko żeby musiał ją wtedy przerobić pod swoje potrzeby. No więc mówię, jeżeli filmik po prostu wam się spodoba, mimo tych przycięć, to dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie, komentujcie, ale to już wiecie, ecie pecie. No i po prostu jeżeli filmiku nie będzie jutro czy pojutrze, no to wiecie, jeszcze mi telefon dzwoni, no tak, telefon dzwoni na WhatsAppie, gdzie nagrywam, nie mogę teraz odebrać, sorry bardzo Piotrek, ale nie mogę, bo jadę, mam 98 km, a ten wydzwania do mnie jeszcze bardziej, wydzwania i wydzwania, no nie mogę odebrać, bo jadę, Jezu, jadę, więc nie mogę odebrać, skupiam się na jeździe, a ten wydzwania, nie ma, nie ma.
Jezu, nie mogę teraz odebrać. Dojadę, mam 92 km, super. Już to bardzo lubię. Więc no, super, po prostu nie mogę odebrać i jak dojadę, to wtedy zadzwonię. Mamy 81 km, więc no trochę mi to zajmie jeszcze. Aczkolwiek niestabilne łącze, stabilne łącze. Więc mówię, jeżeli jutro czy pojutrze filmik się nie ukaże, no to sorry, nie moja wina. Będę robił wszystko, żeby się jakiś filmik pokazał, ujawnił i ukazał się. Jakkolwiek brzmi, dziwnie to zabrzmiało. Więc dobra, ciśniemy. Nie mogę odebrać telefonu, więc wiecie, o co chodzi. Wszystko dzisiaj też. Dobra, 60 km. Za 60 km, Piotrek, odbiorę i wiesz, przedzwonię do ciebie, więc daj mi trochę czasu, kolego. Więc widzicie, tak to jest. Dobra, 30 minut nagrania mogę jeszcze wykorzystać, ale nie, dzisiaj tylko ten odcinek wleci. A jejku, jejku, no moi drodzy, 15 minut. 15 minut trwa filmik. No więc nie obraź się, Piotrek, ale widzisz, no jak jadę, to no WhatsAppa na pewno nie odbiorę. Bo wiozę serek wiejski. Więc no nie mogę odebrać niestety telefonu podczas jazdy. Więc no wybaczcie, no jeżeli ktoś dzwoni do mnie, a nagrywam telefonem. Inna sytuacja by była, gdybym nagrywał to zwykłym mikrofonem, no to wtedy jest szansa, że jak jadę, no to mogę odebrać. To tak jakbym miał zestaw głośno mówiący. No ale niestety... No ale dobra, 29 km. Mam nadzieję, że wybaczy mi to. Już niestabilne łącze się włącza. Jezu, no nie wiem, co się dzieje. Zobaczymy. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, moi drodzy, żeby to było na dzisiaj czy na jutro nagranie. Raczej na dzisiaj.
Dobra, dobra, dobra. Tylko żeby teraz jakichś błędów nie popełnić. Będzie dobrze. Gierka się zapisała. No muszę ten minus korygować, ponieważ jak gram na modach i mam wyłączoną tą, jak to się nazywa? Blokady, te blokady, tak, drogowe, te krzyżyki na drogach. Dobra. I my tu musimy skręcić, więc ma 17 minut nagranie, więc czysto. Mam nadzieję, że teraz gościu mi nie wyjedzie. Dobra, ciśniemy. Więc 5 km. No za 5 km zadzwonię, tylko przerzucę, wiecie, filmik, przedzwonię, bo się dobijał. Ja zawsze rano nagrywam, więc wiecie. Nie, nie tu, na światłach pewnie w lewo będzie. Dokładnie. Jeszcze mam słabą baterię w telefonie, no to tym bardziej. Ale serek dowieziemy, moi drodzy. Ta firma gdzieś powinna się znajdować no, po prawej stronie, ale tu widzicie, same firmy są. To chyba na koniec za światłami pojedziemy sobie. Chyba tu, dokładnie, dokładnie tu za światłami musimy sobie skręcić w prawo, moi drodzy. Mamy zielone światło. Lekkie przycinki są, chociaż to... Dobra, i chyba to będzie ta firma Nord coś. Tak, to chyba ta firma. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!